Z naparem kopru włoskiego, nasion kopru włoskiego, najbezpieczniejszego zioła, najbezpieczniejszej rośliny, która przyniesie i zawsze przynosi od niepamiętnych lat same korzyści zdrowotne. Witam Was, moi drodzy. Napar powinien być ciepły, bez żadnych torebek, bez żadnych plastików, bo w poście będziemy nawadniać nasze ciało. To jeden z najlepszych naparów, o jakim mogę Wam powiedzieć. I właśnie dzisiaj druga część naszego spotkania, czyli posty czasowe. Ale nim jeszcze wejdę w ten sam wytłumaczenie, na czym polega post czasowy, powiem o tym, że każdy z nas, nie tylko w Wielkim Poście, ale tak naprawdę zawsze chce utrzymać swoje idealne zdrowie, wzorowe zdrowie, piękny wygląd, młodą skórę, bez zmarszczek, bez jakichkolwiek dermatoz. I będziecie mogli Państwo tego dotknąć, to osiągnąć, stosując razem z nami posty. Chociażby ten najłagodniejszy rodzaj postu, a mianowicie post czasowy. Post czasowy, tak jak każdy inny rodzaj postu, służy poprawie zdrowia. Jeżeli nasze zobowiązania wobec siebie samych będą większe, rezultaty będą większe. Ale zobaczcie, w świecie natury to jest takie właśnie zupełnie naturalne, że ludzie od niepamiętnych czasów pościli. Ich organizm po prostu szedł na urlop. Więc rodzaj postu jest to urlop dla waszego przewodu pokarmowego. Nie jest to dobra wiadomość? Według mnie fantastyczna. Dlatego posty kocham i stosuję je cały czas, przez całe swoje życie. Na koniec powiem, co możemy zrobić, co możemy dla siebie zrobić, co możemy uzyskać, jakie wartości dostaniecie Państwo, stosując posty. Zostańcie więc przez cały odcinek z nami. Będzie mi bardzo przyjemnie, jak ta wartość wiedzy, którą przekażę na profilu Zrozumieć Zdrowie Annakobylinska, będzie dla Was z wielką użytecznością, bo wszystko, co robimy, co mówimy, robimy dla Was, drodzy Państwo, i dla nas wszystkich, dla naszego zdrowia. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz, jak mówił nasz wieszcz.
A zobaczcie, jak jest w świecie przyrody. Zwierzęta, jak mają przeciążone przewody pokarmowe albo zjedzą nie to, co trzeba, one same sobie narzucają post. Nic nie jedzą. Dla nich jest to zupełnie naturalne. A my, źle się czując, sięgamy po sucharki i bułeczki i zakładamy znowu jakąś dziwną, klejącą treścią nasze jelita i mówimy, że to jest post, albo tak jak słyszałam od niektórych ludzi, piją napój, który myślę, że większość z Państwa wie, o czym mówię, odgazowany bądź gazowany, ciemnego koloru, z ogromną ilością cukru, bo on odrdzewia rury, to znaczy, że i nam ma pomóc? Chyba to nie jest dobry pomysł. Zatem w poprzednim odcinku dzieliłam się informacjami, więc zachęcam, żeby sobie to przypomnieć, w jaki sposób przygotować się do postu i jakie mamy rodzaje postu. Nie będę wszystkich traktowała tak samo. Zresztą każdy z nas chce być wielką indywidualnością, chce być potraktowany w sposób wyjątkowy. Dlatego każdy z Państwa dla siebie wybierze ten wyjątkowy rodzaj oczyszczania własnego ciała. To nas dotyczy, nas i naszych najbliższych. Zróbmy więc to, co na początek wyda się nam najłatwiejsze, ale w ten sposób będziemy też się troszczyć o swoje zdrowie właśnie poprzez post czasowy. Co to takiego jest? To jest wzorzec żywieniowy, który polega na tym, że my dla siebie sami ustalamy jakiś wymiar czasowy. Generalnie można powiedzieć, że post czasowy stosowali na początku benedyktyni. Oni w swojej klauzurze mają taką zasadę ora et labora. Ucz się i pracuj. Myślę, że wiele osób już słyszało tą zasadę. Cudowna zasada. To oni podzielili 24 godziny doby na 8 aktywności dnia pracy, 8 wypoczynku, spokoju, modlitwy, skupienia, relaksu, nauki i 8, czyli snu. Snu, z którym w tej chwili tak bardzo dużo ludzi ma problem. I żeby tego problemu nie mieć, warto jest zastosować post przerywany, post czasowy, a jak ktoś nie lubi słowa post, okej, zdrowe Żywienie, czyli czasowe żywienie. Będzie czas, kiedy będziemy jeść i będzie czas, kiedy nasz przewód pokarmowy będzie odpoczywał, będzie na urlopie i będzie bardzo z tego zadowolony. Dla niektórych może być to 8 godzin. Na początku ci, którzy powiedzą, ojej, tylko 8 godzin, a 16 godzin mam nic nie jeść, to nie, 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 nie. Dobrze, niech to będzie 9 godzin. Zacznijmy od 9 godzin. A potem może będzie 8, 7, może 5. Wybierzecie to Państwo dla siebie indywidualnie. Ale w ciągu, powiedzmy, tych 8 godzin warto jeść 3 posiłki. Potem może powiecie, 2 mi wystarczą. Wspaniale, moje najlepsze gratulacje. A może niektórzy z Was 2, 3, 4, może 5 dni powiedzą, będę jadł tylko jeden posiłek dziennie. W intencji bądź bez intencji, bo się dobrze po prostu zacznę czuć i przygotuję swoją głowę i dla mnie to będzie naturalne, zrozumiałe. Jem przez jakiś czas tylko jeden posiłek, a pozostałą część doby przeznaczę na regenerację swojego ciała. Co się wówczas z naszym ciałem stanie? Zupełnie zaadoptujemy nasze ciało do nowych mechanizmów metabolicznych. Spalimy nadmiary glukozy, bo to ona jest tym głównym paliwem, glukoza, czyli cukier. Pozbędziemy się nadmiaru tłuszczu, pozbędziemy się nadmiaru cukru, pozbędziemy się zbędnych fałdek. I te osoby, które do mnie napisały, tak, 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 jesteśmy bardzo zainteresowani, w jaki sposób można zgubić zbędne kilogramy, w jaki sposób możemy się pozbyć bagażu życiowego. Kochani, to specjalnie dla Was nagrywamy ten odcinek. Właśnie w ten sposób zacznijmy od postu czasowego, takiego najdogodniejszego dla nas. Co się później wydarzy z naszym ciałem? Zaczniemy spalać kwasy tłuszczowe. Kwasy tłuszczowe, które są magazynowane często jako trójglicerydy. Dla tych osób, które mają problemy ze zdrowiem, to oni wiedzą, co to są trójglicerydy, co to jest nieprawidłowy poziom cholesterolu, co to znaczy niewłaściwa proporcja między dobrym a złym cholesterolem i wiedzą, jakie mogą być konsekwencje dla zdrowia. Więc kolejnym atutem obok zrzuconych zbędnych kilogramów, pozbycia się fałdek, pozbycia się brzuszka, na który tak średnio fajnie się patrzy i czasami on nam po prostu w wielu rzeczach, nie tylko estetycznych, przeszkadza, ale zdrowotnych także. Doprowadzimy do wyczerpania zapasów glikogenu w wątrobie i nastąpi rozkład trójglicerydów do wolnych kwasów tłuszczowych i glicerolu <clears throat> w tak zwanych adipocytach, czyli komórkach tłuszczowych. Co się wówczas stanie? Kwasy tłuszczowe będą transportowane do wątroby i przekształcane w ciała ketonowe. I tu już mogę powiedzieć, że jedną nogą będziecie w ketozie. Co się wówczas stanie? Włączycie w swoim ciele wszystkie procesy naprawcze. Ale żeby do tego dojść, musimy wykazać odrobinę cierpliwości. Bo jeżeli ktoś ma bardzo otłuszczoną wątrobę, źle się czuje, ma cukrzycę, ma różnego rodzaju trudne problemy z autoagresji, nie będzie się dobrze na początku czuł. Dlatego mówię, że to powinien być proces stopniowy, unormowany. Jeszcze bardziej zachęcam do zapisania naszego celu, bo po kolei wymieniam Wam wartości, które uzyskacie, stosując post czasowy albo czasowe żywienie. Drodzy Państwo, te osoby, które cierpią na nieunormowane ciśnienie, skaczące ciśnienie, puls, zaobserwujecie w Waszych codziennych badaniach, że to ciśnienie wraca do normy. Następnie cukrzyca. Wszystkie osoby, które cierpią na unienormowany poziom cukru, skaczący cukier, muszą brać bardzo dużo farmakologii, z insuliną czasami włącznie. Nie zachęcam Was absolutnie do tego, żebyście odstawili medykamenty, ale zobaczycie, że ten cukier ma bardziej unormowane poziomy, a to chyba będzie bardzo dobra informacja. Potem to początek, a potem możemy iść dalej, jak to mówią, za ciosem i zobaczymy kolejne, kolejne fantastyczne zjawiska w naszym ciele, bo to będzie coś nowego. To ciało samo będzie wracało do zdrowia. Tak samo unormuje się poziom cholesterolu, trójglicerydów dzięki temu modelowi żywieniowemu. Możemy też pozbyć się insulinooporności. Kolejną taką rzeczą będzie regeneracja naszego organizmu, czyli podniesienie odporności i uruchomienie procesów anti-aging, czyli odmładzanie naszego organizmu. To jedna z metod na Zahamowanie procesów starzenia albo chociażby opóźnienie tych procesów starzenia. One są i będą zawsze, ale możemy je opóźnić bądź też zahamować. Następną rzeczą, którą uzyskamy, stosując post czasowy, to będzie ochrona naszego organizmu i zatrzymanie procesów neurodegeneracyjnych. Procesów, które prowadzą do bardzo trudnych problemów zdrowotnych, na przykład do choroby Alzheimera. Kiedyś o takich problemach rzadko się mówiło. Obecnie są coraz częstsze. Dlatego intermittent fasting, czasowy post albo czasowe jedzenie to też bardzo dobra profilaktyka zdrowotna dla naszego ciała. Zatrzymamy stres oksydacyjny. Wpłyniemy na to, że zacznie zachodzić równowaga pomiędzy różnego rodzaju, jakby Wam tu powiedzieć, żeby to było jasne, procesami redoks, czyli procesami oksydacyjno-redukcyjnymi. Stres oksydacyjny, stres nitrozacyjny nie są dobre dla naszego ciała. Podlegamy temu cały czas. Dlaczego? Bo się stresujemy, bo żyjemy w ciągłym pędzie. Wszystko na wczoraj. Zawsze jest coś do zrobienia. Pędzimy, gonimy, zapominamy. Zapominamy, że jesteśmy tylko ludźmi. A potem, och, problem zdrowotny taki czy inny, mniejszy, większy, każdym warto się zająć i ten stres oksydacyjno-redukcyjny po prostu z niego to będzie dobre słowo, zminimalizujmy go. Następną rzeczą, o której muszę powiedzieć, dlaczego ten stres jest tak dla nas niebezpieczny? Bo on nam uszkadza białka w naszym materiale genetycznym. Jeżeli zatrzymamy te procesy, zdecydowanie poprawi się również kondycja naszego mózgu. Uruchomimy wszystkie hormony mózgowe, uruchomimy gruczoły dokrewne w naszej głowie i sprawność, jasność myślenia na pewno ulegnie poprawie. Dzięki postom zauważymy również, że w naszym ciele przybywa nowych komórek. W jaki sposób? Będziemy się lepiej czuć, będziemy mieć więcej energii, będziemy mieć młodszy, świeższy wygląd. Dlatego chyba warto, tak mi się wydaje. W związku z tym Drodzy Państwo, ustalmy dla siebie normy czasowe. Ustalmy, nie licząc na początku kalorii. No chyba że mamy ogromne wyzwanie, będziemy starać się w czasie tego postu zgubić 10, 20, 30, może 40, może 50 kilogramów ktoś ma nadwagi. No to taki post czasowy, który sobie dobrze rozpiszemy, a może skorzystamy z czyjejś pomocy, zawsze będzie miał mały, większy, a może całkowity sukces zdrowotny. I tego właśnie Wam życzę. Zapraszam do naszych kolejnych spotkań. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko.